Mamy postęp, czy nie mamy postępu?
Jeżeli sam sobie zaznaczysz ten postęp, sam sobie ustalisz ten postęp i będziesz w tym kierunku ciągnął, dążył do tego i uznasz to, że żeby mieć postęp, muszę wykonać poszczególne kroki, to będziesz ten postęp miał. Ale jeśli chodzi o postęp cywilizacyjny, czy popełnianie błędów można nazwać, yy, czy rozwój, w którym, przepraszam, jeżeli, czy rozwój, w którym popełnia się błędy, można nazwać postępem. Jest to wtedy postęp?
O ile wyciąga się wnioski z błędów i nie robi się ich ponownie.
Rozważmy jakiś, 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 jakiś przedmiot i rozważmy to na, na, w kryterium przedmiotu. Samochód. Na początku samochód pierwszy był ciągniony przez jakieś zwierzę. Czterokołowy samochód był ciągnięty przez zwierzę pociągowe.
No to, to wtedy to jeszcze, to, <clears throat> to jeszcze wtedy nie był samochód.
<clears throat> Samochód to już był samochód, tylko nie miał silnika jeszcze. Był ciągnięty przez zwierzę. A jeszcze wcześniej yy, lektykę to niesiono wręcz, tak? Jakiegoś pasażera ważniejszego niesiono w takiej lektyce, bo był teren nierówny, nie dało się koniem przejechać, czy, czy nikt nie wpadł na ten genialny sposób, pomysł, żeby coś zaczepić i żeby to ciągło. A poza tym dzikie zwierzę się będzie słuchać? Może pociągnie w inną stronę? W każdym bądź razie, czyli tak, najpierw niesiono tego pasażera, potem ten pasażer siedział na, na, na czterokołowym pojeździe, ciągniony przez jakieś udomowione zwierzę. Następnie jakiś filozof wymyślił, że para wodna jest świetna, że można coś tam napędzać i pierwszy samochód był na parę wodną. Następnie yy, <clears throat> yy, następne samochody były już na benzynę czy na ropę, a może na naftę,
Mhm. Na Holzgas.
na Holzgas. To, tych opcji było trochę, nie? Ale i były też elektryczne, też były sto lat temu, było jak najbardziej, tylko ktoś nie miał w tym interesu, żeby, żeby elektryczne.
Ale, ale były elektryczne też. Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Tutaj.
Czyli cywilizacja, to według ciebie to jest, nie rozpatrujmy w dualizmie dobre czy złe, tylko rozpatrzyjmy, rozpatrujmy to, że określmy może, co, co, co to jest ta cywilizacja, abyśmy stworzyli sobie pakiet zasad, W społeczności, tak? I wprowadziliśmy, dodaliśmy do tego technologię, która zabiera wolność, a daje nam przyjemności i wygodę, tak? I ewentualnie do tego dorzućmy do tego pakietu jeszcze mm, pakiet bezpieczeństwa, czyli daje nam wygodę, daje nam rozrywkę i daje nam bezpieczeństwo, ewentualnie ochronę. I za to musisz płacić yy, swoim czasem, swoim życiem. Czyli oddajesz wolność za poczucie wygody, poczucie bezpieczeństwa, yy, co jeszcze wymieniłem? Rozrywkę i yy, no co, opiekę, tak?
Rozrywkę.
Ochronę, tak?
Mhm.
No to, to w zasadzie to. I teraz twoja decyzja, tak? Twoja decyzja. Chcesz być cywilizowany, czyli jednocześnie wychowany, ukształtowany, cywilizowany, czyli wyhodowany wręcz, tak? Cywilizowany, czyli ustawiony w szeregu zachowań, do których chcąc, nie chcąc się musisz dostosować. Tworzymy w cywilizacji normy społeczne, prawo, tak? I to jest cywilizacja. A wcześniej, przed cywilizacją było prawo naturalne, które nadal jednak się odnosi do zwierząt, tak? Że my nie jesteśmy zwierzętami. Czyli musimy odrzucić prawo naturalne i przyjąć prawo stanowione. Umówmy się jakoś i wtedy będzie cacy.
No.
Według ciebie cywilizacja w takim razie. Co to oznacza?
Cywilizacja prawie, że postawiłem to na równi z, z e, ogłupieniem człowieka, e, oderwaniem go od natury.
Tak.
No, dokładnie. To, to, to jest oderwanie od natury, to jest um, zniewolenie.
Zniewolenie.
To jest nie...
Forma zniewolenia, ale po prostu yy, to niewolnictwo to nie jest takie, że oni ci mówią, chodź do nas, do cywilizacji, myśmy stworzyli cywilizację, chodź do nas, będziesz niewolnikiem, ale będziesz cywilizowany. Nie, oni ci w ten sposób tego nie przedstawiają, że zostaniesz zniewolony, ale ucywilizowany. Będziesz się lepiej czuł. Będziesz kimś w końcu, tak? Będziesz czuł się dowartościowany dzięki temu, żyjąc w tej cywilizacji. Oddajesz wolność, oddajesz, oddajesz e, swobody za pewne, za pewne, za pewne reguły, które obowiązują i właśnie tak jak powiedziałem, bezpieczeństwo, rozrywka, wygoda, ochrona.
My ci to, my ci to stworzyliśmy, pokazaliśmy, tak? Daliśmy ci ten, ten, to narzędzie, te, to, to, i, i tą perspektywę, tak? I, i wmówiliśmy ci, pokazaliśmy ci, że, że kariera, rozwój, to, że fajne przedmioty, tak? Za tak naprawdę niewiele energii cię to kosztuje i możesz posiadać fajne rzeczy. Możesz się otaczać tymi rzeczami, które też, yy, też zabierają twój czas, twoje życie. Mieszkasz w domu, no musisz pralkę włączyć, musisz włączyć zmywarkę, musisz odkurzyć, musisz powiesić firanki, yy, nie wiem, wyprowadzić psa. Yy. To, to jest ta cywilizacja właśnie. To jest cywilizacja, ale gdybyś tego nie musiał, ile, i, i, ile czasu poświęcasz na obsługę rachunków domowych, na zrobienie przelewów różnego typu, żeby zapłacić za pewne usługi, które są ci niezbędne, bo myśmy ci udowodnili, myśmy ci pokazali, że te usługi, które ci dajemy, są niezbędne, bo to jest cywilizacja, na tym polega, że masz prąd, gaz, wodę w domu, na miejscu. Nie musisz nigdzie wychodzić.
Z jednej strony to jest, to jest fajne, bo się nie męczysz, tak? Nie musisz, nie musisz sobie narąbać drwa na, na opał na zimę, czy żeby zagrzać wodę, żeby się umyć, tak? Nie musisz wy, wycinać lawy, wystarczy odkręcisz kran i leci ciepła woda. To jest,
No coś za coś, coś za coś. Coś za coś.
to jest tak.
Tak jak powiedziałem, wolność za wygodę. Wolność za yy, wolność i swobody za bezpieczeństwo.
A czy, a czy nie, czy nie jest, czy nie jest tak?
Wolność i swobody za... To jest taka wymiana, to jest taka wymiana, ale to ty, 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 ty decydujesz i ty, ty w swojej, jakby w swoim yy, w swoim mniemaniu stawiasz to zapytanie, co wolę? Jaki jest, co ja wolę, tak? Ja wolę mieć, wolę mieć ciepło, czy wolę być wolny? Wolę być bezpieczny, tak? Bo mam zamykane drzwi, zamykam drzwi na noc, mam kamery, mam system alarmowy, wiele różnych rzeczy, wiele dóbr cywilizacji, tak? Mnie otacza. Dzięki temu mam ten komfort, kom, mój komfort, komfort życia się po, polepszył. Mój komfort życia się po, polepszył, ale to mówię, to jest wymiana, to jest coś za coś. Ty, żeby obsługiwać te dobra cywilizacji, poświęcasz swój czas.
Ale nie, bo, bo ty to przedstawiasz w taki sposób, że mm, Że, że to jest twoje dobrowolne podejście, że to jest, że to jest sam w sumie twój wybór, czy ty chcesz być w tej cywilizacji, czy nie. A, a prawda wygląda trochę inaczej, że zostaliśmy wepchnięci w tą cywilizację i nie mamy żadnego wyboru. Nie mamy wyboru, nie możesz sobie pójść do lasu i zamieszkać w lesie, bo, bo cię stamtąd wyciągną.
Mm. Tak, bo ta, bo ta większość cywilizacyjna cię do tego y, zmusi.
Czyli nie jest to wolne.
Większość cywilizacyjna, normy społeczne, yy, tak, tak, cywil, tak, ale bo,
No ale nie no, przyjdzie leśniczy, zamieszkasz w lesie, zbudujesz sobie ziemiankę, przyjdzie leśniczy i cię wyciągnie.
bo, bo takie jest prawo, tak? Bo cywilizacja stworzyła prawo, czyli narzędzie do tego, żeby nie, nie pojawiali się tacy ludzie, którzy powiedzą, ale ja tutaj chcę być wolny, ja chcę w lesie, ja chcę na łonie natury. Co znajdę, to zjem i, i tyle, tak? No, nie, no widzisz, nie da się. To jest cywilizacja, czyli stworzenie pewnych reguł, e, reguł, według których rodzaj ludzki współtrwa, współżyje ze sobą. To są, to są reguły pewne, tak?